Dzień dobry moi kochani, zapraszam na czytanie z kart Tarota, które dotyczy przyszłego tygodnia. I w tym czytaniu poświęcę czas bliźniętom, wadze oraz wodnikowi, czyli zaczynamy od bliźniąt. Kochane bliźnięta, w przyszłym tygodniu możecie bardziej skrupulatnie przyglądać się swoim finansom. No może być tak, że te finanse nie będą wyglądały bardzo dobrze. Będziecie zastanawiać się, gdzie tu zaoszczędzić. Co niektórzy będą poszukiwać jakiejś dodatkowej pracy, aby no więcej kasy napłynęło. Będzie to tydzień, w którym będziecie trochę uparci, będziecie obstawać przy swoim, no będziecie po prostu bronić swoich racji. Tutaj karty podpowiadają, że jeżeli będziecie się z kimś kłócić, to no możecie powiedzieć, jeżeli wiesz lepiej, no to zrób to lepiej, prawda? No bo no możecie się kłócić z partnerem, z partnerką, z osobą z pracy, no to jeżeli ta osoba wie lepiej, to niech to zrobi lepiej. No będziecie też bardzo zagonieni, będzie się dużo działo, będziecie załatwiać wiele spraw i w związku z tym będziecie starali się to wszystko jakoś zorganizować, aby to wszystko dało się ogarnąć. No będzie Wam trudno, no bo ten tydzień będzie taki bardzo zabiegany. No będziecie potrzebowali chwili wytchnienia. Będzie też taki tydzień, że będziecie otrzymywać dużo wiadomości. Będziecie tych wiadomości poszukiwać, czekać na e-maile, czekać na rozmowy telefoniczne, no albo do kogoś telefonować. Ogólnie będziecie załatwiać dużo spraw. Pod koniec tygodnia tak będziecie chcieli trochę się wycofać, no i trochę sobie pomyśleć, aby tym wszystkim sprawom, które Was będą dotyczyć, tak przyjrzeć się trochę z odległości, prawda? Dokonać jakichś podsumowań. No w głowie też jakieś zmiany, pomysły, ale jeszcze nie będziecie ich wdrażać w życie, no po prostu będziecie sobie siedzieć z filiżanką kawy lub herbaty, no i będziecie trochę rozmyślać. Co poza tym? Może być tak, że otrzymacie jakąś smutną wiadomość, która Was zasmuci. No może być tak, że będą jakieś niepochlebne plotki na Wasz temat, no i Wy o tym się dowiecie. Więc no może być taka nieprzyjemna chwila w przyszłym tygodniu. Czyli podsumowując, to powiedziałabym, że no właśnie te problemy finansowe, poszukiwanie dodatkowej pracy i takie zabieganie. No sami też nie powinniście zbyt dużo plotkować, bo może być tak, że jakaś głupia, niewinna plotka może zakończyć wieloletnią znajomość, a nawet przyjaźń, więc jeżeli takie coś będzie miało miejsce, to raczej no nie uczestniczyć w tych plotkach, prawda? No bo potem jest smutek, żal, że coś tam głupiego się powiedziało, a ktoś za bardzo wziął sobie to do serca. Więc tutaj taki tydzień, no też będzie też e, będziecie mieli też okazję do seksu, do spotkań. No możecie gdzieś spotkać się z kimś, kto na przykład mieszka trochę w odległości, czyli będzie trzeba było na to spotkanie czy też randkę dojechać. No i jak karty radzą, jeżeli ktoś będzie na przykład z wami koty dar, że coś robicie źle, no to wiadomo, możecie powiedzieć, jak tutaj karty mówią, jeżeli wiesz lepiej jak to zrobić, to zrób to sam, prawda? To tyle dla bliźniaków. Zapraszam na czytanie osoby spod znaku wagi. Dzień dobry, miłe wagi. Zapraszam Was na czytanie, które dotyczy przyszłego tygodnia. Przyszły tydzień to będzie dla Was skupianie się na własnych problemach, na dzieciach, na rodzinie. Będziecie otrzymywać wiadomości, będziecie czekać na telefony, coś pilnego załatwiać, no podobnie jak bliźnięta, prawda? Będzie po prostu przepływ informacji, no trochę będziecie tacy niecierpliwi, bo pewne sprawy będziecie chcieli załatwić, a urzędnicy będą oporni, nie będą skłonni do pomocy, no bo na przykład kawę sobie będą pić, no będziecie się trochę wkurzać. Karty tutaj radzą cierpliwość, wyrozumienie, no też radzą, abyście w przyszłym tygodniu dążyli do takiego balansu, aby nie było za dużo tej pracy i właśnie raczej skupić się na życiu rodzinnym, więcej czasu poświęcić rodzinie, dzieciom, wnukom. Koniec tygodnia spełnienie marzeń, spotkanie. No co ciekawe, karty mówią, że wiele wag może mieć Dużo okazji do seksu w przyszłym tygodniu. Samotne wagi mogą spotkać kogoś bardzo interesującego. To może być jakaś randka, spotkanie. Możecie otrzymać miły prezent, jakiś ładny. Co poza tym? No, możecie pod koniec tygodnia czuć się tacy zmęczeni, bo dużo będzie się działo i karty radzą, że każdy dzień jest nowym początkiem, więc weź duży oddech i rozpocznij na nowo, prawda? No to, to tak jest, budzimy się, jest nowy dzień, czyli to jest, no każdy dzień to nowy początek. No możecie mieć także do czynienia os- z osobami spod znaku lwa. No nie wiem, być może będziecie właśnie randkować, spotykać się z osobami spod znaku lwa. Mm. Powinniście uważać w przyszłym tygodniu na nogi, co niektóre wagi właśnie mogą mieć problemy z nogami, czyli no wiadomo, jest ślisko, śnieg, więc trzeba będzie uważać, aby tej nogi nie zwichnąć albo nie złamać. No i tyle, to takie e, krótkie czytanie dla wag na przyszły tydzień. I zapraszam e, wodniki. Moje drogie wodniki, zapraszam Was na e, czytanie, które dotyczy e, przyszłego tygodnia. E, w przyszłym tygodniu, no będzie to tydzień dla Was bardzo ciekawy, co niektórzy będą e, skończyć na przykład starą pracę, podpisywać umowę dotyczącą nowej pracy, co niektórzy będą zakładać swoją działalność. Więc na przykład uwagi, ten tydzień przyszły to będzie taki trochę nudny, za dużo nie będzie się działo, a u Was to będzie taki właśnie niespokojny ten tydzień, wodnik, będziecie się martwić. Tutaj wychodzi właśnie, że będziecie zamykać pewne rozdziały w swoim życiu, na przykład może kończyć związki, może będą jakieś przeprowadzki. No będziecie odpływać na nowe tereny, co niektórzy będą rozpoczynać nową działalność lub e, rozpoczynać nową pracę. Będziecie właśnie podpisywać dużo papierów, być może kontrakty, no będziecie tacy nerwowi. No karty mówią, że sekretem, aby pójść naprzód, jest y, Po prostu początek, zaczęcie czegoś, zaczęcie czegoś, prawda? The secret of getting ahead is getting started, czyli abyście musieli, abyście no, poszli naprzód z pewną działalnością, z pewną czynnością, no to po prostu musicie zacząć. Tak zawsze jest. Poza tym, no możecie po prostu być tacy cięcy finansowo, prawda? No tutaj wszystkim znakom wychodzi, że no mamy braki finansowe, być może to wynika z inflacji, być może to wynika z tego, że wykosztowaliśmy się na święta, no i teraz czekamy na te wypłaty styczniowe. Co poza tym? No będziecie też oszczędzać, podobnie jak i inne znaki. Wodniki będą oszczędzać. Będą też wodniki podglądać kogoś w internecie. Będą w internetach, może na Facebooku albo na innych social mediach kogoś tam podglądać, śledzić. No mogą też wodniki kłócić się z nastolatkami. To mogą być wasze dzieci albo wnuki, o ile takowe macie. Czyli no taki tydzień e, trochę nerwowy dla wodników. No właśnie e, ta nerwowość będzie wynikała z tego, że wodniki będą zaczynać pewne nowe sprawy, prawda? Co niektórzy będą przeprowadzać się do innego miejsca zamieszkania, a co, a co znowu inni? A znowu inni będą właśnie zaczynać nową pracę, podpisywać nowe kontrakty, no i trochę będą się tego początku w tej nowej pracy obawiać. No ale wiadomo, że no, no i zaczynamy nową pracę, wiadomo, zawsze się stresujemy, musimy tam trochę pobyć, aby no zobaczyć, jak to wszystko działa i co tam mamy zrobić. To takie krótkie czytanie. Bardzo dziękuję za uwagę i za poświęcony mi czas.